No otwórz te drzwi.
Nie, nie wyjdę stąd.
No patrz. Bunt nastolatków. Czujesz? Patrz. Zamknął się już.
Pocinam sobie żyły, odejdź.
No i co ja mam z nim zrobić? Zabarykadował się, zamknął się i nie dojdziesz. I co? <clears throat> Obraził się.
Kiedy się zamknął?
Co? 5 godzin temu. Widziałeś? Zamknął się w sobie. A kiedy wyjdziesz?
Jak się dogadamy? Mam problemy młodzieżowe, a ty mnie nie rozumiesz.
Ja cię rozumiem, tylko mnie wyjdź stamtąd.
Nie wyjdę.
No to cię wyniosą. Ma przyjść policja? Dobra, gitara, domagasz się tego.
Wyjdę.
Bransoletki założę i wyjdziesz.
Zakochałem się, mam dziewczynę, dzięki której jestem tutaj. Namówiła mnie, żebym tutaj przyszedł do ciebie. A ty mi.
Ja jej nie widziałam, od tego trzeba zacząć. Kiedy ją przyprowadzisz? No niech mi powie, o co chodzi. Czemu się zamknął? To coś o czym świadczy, prawda? Może być samobójstwo? Może być seppuku? Albo harakiri. Ty mi łazienki czasami nie poplam krwią. Ładna jest?
Ładna.
Jak ma na imię?
Ania.
Puknąłeś ją?
Tak.
Ile razy?
3.
I co, pasuje ci?
Tak, pasuje mi.
No to w czym problem? Syf, kurwa. Syf. Kiła. Albo rzeżączka. Jebał się z nią i kiłę ma. Czy rzeżączka. To trzeba psychologicznie rozegrać, wiesz.
Jak to psychologicznie?
No, a jak? No jak psychologicznie? Ją zbadać i jego. Zabezpieczałeś się?
Nie.
A ona?
Też nie.
A czemu? Wiesz, że są różne rzeczy, nie? Wchodzisz do apteki i co? Byłeś z nią w aptece po ten... No. Po gumy?
Byliśmy w aptece po test ciążowy.
O kurwa. Zaczyna się. Taniec pingwina. Na zielonej szybce. O, test ciążowy. Mi się chce kupę, co ja mam zrobić? Do wiadra?
Całujemy się.
Ale zmieniasz pozycję, czy cały czas się siedzisz na niej?
Zmieniamy pozycję. Czasami ona na mnie.
Dobrze, ale kto proponuje pozycję? Ty czy ona, czy oboje? Trzy, oni. Aha. A wiesz, co to jest seks oralny? Cicho. Halo?
Nie zastanawialiśmy się nad tym nigdy.
A wiesz, co to jest oral? Co robi?
Śpiewa w chórze kościelnym.
I współżyje z tobą. Bez ślubu. Jaki jeszcze masz problem?
Zapaliłem papierosa I to jest bardzo miłe. Chcę palić papierosy.
Od kiedy trucizna jest miła? A wiesz, co to jest marycha?
Proszę?
Marycha, wiesz, co to jest?
Wiem.
Co? Palisz?
Raz tak, raz już paliłem.
O masz kurwa, zaczynaj. Ile za działkę marychy płacisz?
50 zł.
Gdzie kupujesz?
No to codziennie wieczorem pod blok mi przychodzi, przynosi.
A ja mam tanie, ja mam za 30.
Ja się zabiję.
Czemu?
Jestem tak wrażliwy, że to wszystko, że aż to ciężko na sercu leży.
A dobrze, jak ma orgazm, to krzyczy?
Tak?
To pokaż, jak ona krzyczy.
Nie.
Pokaż. No matce nie powiesz, jak szczytujesz, jakie masz te dźwięki?
O. O.
O, pierdolę, dobry jest, kurwa. Nie, dobry. Co?
Widzę, mama, że siedzisz pod drzwiami.
O, dobre masz patrzałki, kurwa. O, możemy sobie pogadać przez kratki?
No tak.
No co chcesz wiedzieć? No wyłaź, kurwa, nie świruj, nie, jarząbka, wiesz. Muszę marychę zajarać, wiesz? Wtedy może będę bardziej taka, wiesz o co chodzi, nie?
No wiem.
Rozluźniona. Wiesz, to nie jest głupie, wiesz? Zajarać, nie? Zioło.
No nie głupie.
Czym się przejmujesz? To jest opcja z matką zajarać, nie?
No bardzo dobra opcja, pierwszy raz.
No czemu nie chcesz iść na dealera? Żyjemy jak lordy. To może ja zostanę tą dealerką. Pasuje ci?
Ale jakim będę?
Ty naganiacz. Ty coś śmierdzi. Walisz?
Nie.
Sztolca? No jak nie, jak ja czuję. To trzeba psychologicznie podchodzić do tej sytuacji. Czujesz to? Bo pójdziesz na karnego jeża. Jesteś tam?
Jestem.
Aha. To przybliż się trochę.
A po co?
No jeszcze tak troszeczkę. Do szparki, do szparki się przybliż.
No dobrze, troszkę.
O, to jeszcze się przybliż. Widzisz mnie?
Widzę.
No, patrz!
Au, au!
Jego zwabić. Srałeś, bo śmierdzi.
Nie.
Jak nie, ja czuję.